Misiu, nie zostawisz mnie nigdy?
Nigdy, po co o to mnie pytasz?
A tak po prostu, kocham cię i nigdy cię nie przestanę kochać.
Ja też jestem pewny siebie, kiedy jesteś. Słońce, coś cię boli jeszcze?
Trochę brzuch, bo to wiadomo, ale czy Ksenia przeżyła?
Tak, normalnie jest taka słodka, taka leciutka.
To dobrze. Sebastian! Ała! Szybko, ja zaraz rodzę.
Już jestem.
Nie proszę, mamy rodzinę, dom, proszę. Nie zostawiaj mnie.
Wiem, że mnie zdradzasz, więc to koniec. A teraz mnie nie obwiniaj, że to niby ja zrobiłem.
No wiem, popełniłam błąd, ale proszę.
Nie?